Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szczęść Boże!
Moi drodzy, z uśmiechami na ustach witamy Was serdecznie w czwartym, zarazem ostatnim odcinku naszych adwentowych spotkań rekolekcyjnych. Nadal zastanawiamy się razem z księdzem Łukaszem, tutaj w tej naszej piwnicy, nad pytaniem, po co przychodzi. Dzisiaj, kiedy Adwent jest już tak naprawdę na finiszu, chcemy stwierdzić, że Jezus przychodzi, aby zrobić z nas, ale także i z Was swoich świadków. Co to jednak tak naprawdę znaczy? Jak możemy stać się prawdziwymi świadkami Jezusa Chrystusa? Otóż taką pierwszą próbą odpowiedzi, która ciśnie mi się na usta, jest to, aby świadczyć przez wierność w małych sprawach, czasami naprawdę w małych sprawach. Wielu z nas często daje się ponieść swoim ideałom, swoim marzeniom, wybiega gdzieś tam daleko w przyszłość, planuje czasami nawet swoje wielkie nawrócenie, ale wszystko to jest oddalone w czasie. W tym samym momencie zapominamy o tym, co jest tu i teraz. Okazuje się, że często chodząc tą tak zwaną głową w chmurach, zapominamy o rzeczywistości, o, o tej prozie życia codziennego, która nas otacza. A Jezus Chrystus z kolei dbał o szczegóły i drobiazgi. Zawsze zwracał uwagę na tych, którzy byli jakby niewidzialni dla innych. Troszczył się o chorych, o cierpiących, o zapomnianych, tym samym pokazując, jak bardzo ważna jest wierność tym, z pozoru oczywiście mało ważnym ludziom czy sprawom. A jak bywa w naszym życiu? Poeta, arcybiskup Ignacy Krasicki słusznie kiedyś zauważył: możesz ludzi omamić, Boga nie oszukasz. Można powiedzieć mamie, że coś zrobiłem, ale tego po prostu nie zrobić. Można powiedzieć bliskiej osobie, że się o niej pamięta, jednocześnie szybko o niej zapominając. Ludzie w wiele rzeczy uwierzą, ale Boga nie da się oszukać. Święty Augustyn pisał: małe rzeczy są naprawdę małe, ale być wierny w małych rzeczach to już wielka rzecz. Weź zatem na poważnie zaproszenie Jezusa do bycia Jego świadkiem i bądź wierny w tych małych sprawach.
Jezus Chrystus przychodzi między innymi do nas po to, aby nauczyć nas stanowczości. O co chodzi? W Ewangelii według świętego Mateusza w kazaniu na górze Jezus w swoim nauczaniu powiedział: niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie.
Dzisiaj niestety w życiu społecznym bardzo często odchodzi się od tej zasady w imię fałszywie rozumianej poprawności lub świętego spokoju. Wielu ludzi fałszywie się uśmiecha, a myśli co innego, bądź też mówi co innego za plecami. Wybiórczo traktowana prawda staje się wszechobecna i to już nie tylko w kryzysowych sytuacjach, ale też w codziennym życiu. Taka postawa niestety konwertowana jest także w sferę wiary. Mówimy, że jesteśmy ludźmi wiary, przyznajemy się do Jezusa, ale tylko wtedy, kiedy jest nam wygodnie, bądź jesteśmy bezpieczni, niewystawieni na ryzyko krytyki, bądź wytykania palcami. Nierzadko zdarza się tak, że traktujemy naszą wiarę jak supermarket. Wierzymy tylko tym towarom, które są nam wygodne i sprawiają radość. Natomiast Jezus nie chce, abyśmy Jego naukę przyjmowali wybiórczo. Parafrazując słowa Jezusa, niech wasza wiara będzie tak, tak, nie, nie.
Myślę, że bycie świadkiem nierozerwalnie wiąże się z odwagą. Jako ludzie podziwiamy tych, którzy czy to w historii, czy w czasach nam współczesnych wykazali się właśnie tą cechą. Podziwiamy choćby męczenników, tych, którzy oddali życie za Jezusa Chrystusa. Bardzo często nazywamy ich odważnymi ludźmi. Ale z drugiej strony jakoś nie spieszymy się za bardzo do tego, żeby ich naśladować. A przecież my też otrzymaliśmy w czasie bierzmowania dar męstwa i my również jesteśmy wezwani do mężnego i odważnego świadczenia o Jezusie. Nie trzeba wielkich heroicznych czynów, aby odważnie stanąć po stronie Zbawiciela. Żyjemy w czasach, gdzie zwykłe zrobienie znaku krzyża, mijając miejsce, w którym stoi kościół, czy jakaś przydrożna kapliczka, noszenie krzyżyka na szyi, modlitwa przed posiłkiem, czy piątkowa wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, pamięć o praktykach religijnych w czasie wakacji, noszenie odzieży ewangelizacyjnej, czy stawanie w obronie Kościoła jako wspólnoty mogą już świadczyć o naszej odwadze w wyznawaniu Jezusa Chrystusa. Czasami naprawdę nie trzeba wiele mówić, aby przyprowadzić swojego rówieśnika do Boga. Często wystarczy zwykły przykład odważnego świadectwa naszej żywej wiary. Niech więc to wszystko, co było przedmiotem Twoich rozmyślań w czasie tegorocznego Adwentu, będzie takim swoistym początkiem czegoś pięknego, czegoś, co zbliży Ciebie, ale może także i innych do Jezusa Chrystusa.
Jezus Chrystus rodzi się jednym z nas, aby pokazać w praktyce, jak mamy przeżywać swoją wiarę w codzienności. Z pewnością żyją obok nas takie osoby, które określają siebie jako wierzący, ale nie praktykujący. Czy można być kimś takim? Popatrzmy na lekarzy. Przez lata studiują, kształcą się, aby zdobyć uprawnienia do leczenia. Kiedy przez okres pięciu lat w swojej karierze lekarskiej przestaną praktykować, nie mogą wykonywać tego zawodu. Muszą odbyć ponownie odpowiednie szkolenie. Jest to uzasadniona procedura, ponieważ ktoś, kto ma leczyć, musi mieć praktykę. Analogicznie przenosząc ten tok postępowania na wiarę, też musimy mieć świadomość, że wierzący nie może się tak określać, jeśli nie praktykuje. A praktyką człowieka wierzącego jest modlitwa, sakramenty, lektura Słowa Bożego i życie zgodne z zasadami moralnymi i chrześcijańskimi. Praktykowanie naszej wiary to również potrzeba jej pogłębiania. Rzadko o tym myślimy, zatrzymując się często chociażby na katechizacji szkolnej. Niech więc ten Adwent może będzie dla nas okazją do podjęcia decyzji, że zacznę coś więcej robić ze swoją wiarą.
Moi drodzy, to wszystko, czym chcieliśmy się podzielić z Wami w tę ostatnią, czwartą niedzielę Adwentu. Mamy nadzieję, że te nasze czasami takie nieuporządkowane myśli będą choć małym przyczynkiem do tego, aby z kolei Waszą wiarę pogłębiać.
W dalszym ciągu zapraszamy i zachęcamy do śledzenia naszego fanpage'a, gdzie na tej ostatniej prostej tegorocznego Adwentu wciąż prezentujemy różnego rodzaju zadania, które chcemy Wam zlecić, aby ten Adwent był naprawdę radosnym czasem na przygotowanie się do Bożego Narodzenia.
Do zobaczenia w Zakopanem oczywiście. Z Bogiem.
Szczęść Boże!